Hey guys, you know where I'm standing right now? This is the Arkadia Mall in Warsaw. And the first Polish street running event is going to be here on the sixth of January. On the sixth of January, this is going to be the ten K parking relay. And many strong motherfuckers are going to be here, so be there or be square. And now let's skip to Polish. Słuchajcie, tutaj będzie się działa niesamowita rzecz. Street running. Pierwszy tak naprawdę street runningowy bieg w Warszawie. My jesteśmy na parkingu w Arkadii, co zresztą już mówiłem, ale nie wszyscy ci, którzy są biegli w języku English, może to zrozumieli, ale mam nadzieję, że były litery. Parking. Dlaczego parking? Słuchajcie, to będzie szóstego stycznia, pewnie już środek zimy, będzie ślisko, zimno, a tutaj jesteśmy po prostu jak u Pana Boga za piecem. Jest sucho, miło i przyjemnie. Eee, I można szybko biegać. To będzie pięć razy dwa kilometry. Eee, dzięki temu możecie zrobić jako drużyna życiówkę razem z drużyną na dziesięć kilometrów. Może będzie to czterdzieści minut, może będzie trzydzieści pięć, niektórzy może wykręcą nawet trzydzieści minut. Są tutaj naprawdę długie przestrzenie. No i przede wszystkim warto sprawdzić się na dystansie dwóch kilometrów. To coś na pograniczu biegów średnich i długich. Szum wiatru we włosach, pęd niesamowity, jakiego, na jaki nie stać was normalnie na, na dystansie maratonu czy dychy. A do tego rywalizacja razem w drużynie. Słuchajcie, miejmy nadzieję, że będą tu tłumy kibiców i chcieliśmy wam dzisiaj pokazać, jak to może wyglądać. Mamy tutaj naprawdę wypasionego zawodnika. Ten wypasiony zawodnik będzie śmigał tutaj po tych uliczkach parkingowych. Zobaczycie, jak tu się biega. Zobaczcie, jaki tam jest widok.
Huh. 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 twenty-four seven, three six five, waited too long, now is my shine. I'm stunning when I'm running in the limelight. Uh, you steady running your mouth, cause I rhyme tight. So I close my eyes, work and stay on. It's a must, I go from dusk till dawn. Stunning when I'm running in the limelight. Uh, you steady running your mouth, cause I rhyme tight. twenty-four seven, three six five, waited too long, now is my shine. I'm
Dajesz, Daniel! Dajesz, dajesz mocno, kleisz grupę, dogonisz go! Dajesz, nie wiem, dajesz mocno! I co tam miałem powiedzieć jeszcze o y, historii tam właśnie tego, żeby tutaj tego...
Będziesz się w tą stronę patrzył, dobra?
Aha, że warto się sprawdzić na dystansie dwóch kilometrów, bo tego, hmm, wolne szum wiatru we włosach, z tego... Z...